Jak masz na imię?
Olek.
Olek, ja jestem Jarek. Cześć. I taka jest prośba, żebyś całego nie przeciął, żebyś trochę, a resztę koleżanka. Może tak być?
Tak do połowy, Olu.
Dobra.
Tak.
O, nie, to...
Witamy wszystkich tu zebranych gości. Chcemy, by goście się nie nudzili i bardzo mocno brawa nam bili.
To zawsze jest zbiorowy wysiłek, żeby coś pożytecznego i pięknego, tak jak w tym przypadku, powstało. Do tych podziękowań oczywiście muszę dołączyć podziękowania dla naszych mieszkańców, bo to z ich podatków te inwestycje powstają. Innych pieniędzy po prostu samorząd nie ma. Ale też myślę, że to jest taki przykład, gdzie połączyliśmy dwa istotne priorytety miasta. Po pierwsze rozbudowa albo remont, bo przecież i budujemy nowe przedszkole i, i remontujemy, tak jak tu jest przykład przedszkola, czy nawet rozbudowujemy te przedszkola, które już funkcjonują. I drugi priorytet to znaczy ochrona tej pięknej szaty architektonicznej w naszym mieście. To jest kolejna tak naprawdę kamienica, mimo że tu jest przedszkole. Piękne architektonicznie, już nie wiem, która w tej kadencji odnowiona i bardzo dobrze, bo to jest nasze dziedzictwo i o to bardzo dbamy. I te dwa e, priorytety się tutaj łączą. E, ja powiem szczerze, jestem pod bardzo dużym wrażeniem. E, tu jesteśmy w pięknym holu, e, także <laughs> no, te domy mają duszę, tak? Z tego co wiem, ten budynek ma ponad sto lat e, i w tej chwili e, przypomina lata swojej świetności, oby tak było jak najdłużej.
Budynek, jak już wcześniej powiedziałam, w czasie obejścia wokół przeszedł gruntowny remont. Została odnowiona elewacja zewnętrzna, wymienione okna, pokrycie dachowe, ale również w środku została też wyremontowana kuchnia.
Dziękuję wszystkim, którzy <clears throat> w, naj, w najmniejszym stopniu przyczynili się do tego, że ten budynek został odnowiony, że mogliśmy się tutaj dzisiaj spotkać i cieszyć z tego, co mamy.
I must be crazy now. Maybe I dream too much. But when I think of you, I long to feel your touch, to whisper in your ear.